Witaj, dzień dobry. Zapraszam Cię na zajęcia plastyki. Na początku filmiku znajdziesz listę potrzebnych materiałów. Zachęcam Cię do wspólnej twórczości. Pierwszym krokiem będzie wykonanie szablonu jajka z użyciem papieru w formacie A4, linijki i ołówka. Ja użyję mazaka, ponieważ chciałabym, żeby te linie, które rysuję, były dla Ciebie widoczne. Nasze jajko nie może być wyższe niż 22 cm. Potrzebuję kartkę papieru złożyć wzdłuż dłuższej krawędzi na pół. Potrzebuję od tej strony grzbietowej, czyli tej tutaj nagiętej, odmierzyć 22 cm. Mniej więcej w tym punkcie odcinam kartkę papieru. Potrzebuję narysować połówkę jajka tak, aby zaznaczyć jego szerszą podstawę i doprowadzić do podstawy zwężonej u góry. Mniej więcej wyszło podobnie. Rozchylę. Jest już wzór. Moja wysokość jajka to linia tego grzbietu. Uwaga, i tutaj wyszło 22 centymetry. Tak, nie tak.
Po odrysowaniu szablonu muszę wyciąć ten środek w ten sposób, abym nie przecięła marginesów kartki. Kolejny krok zakończony. Ze środka kartki zostało wycięte jajko. Potrzebuję teraz sięgnąć po kolejną kartkę A4 i mój szablon, bo tym razem będzie to szablon, przystawić równo z krawędziami do mojej kartki, która znajduje się pod spodem. Teraz biorę mazak, ty pamiętaj o ołówku, i dokładnie prowadzę linię w środku. Zostawiam sobie swój kawałek na później. Przygotowałam sobie paski papieru w różnych kolorach. Niebieski, czerwony, żółty i zielony. Z każdego koloru mam 3 paski. Paski zostały wycięte z kolorowego papieru w formacie A4, więc ich długość będzie równa szerokości takiej kartki. Natomiast szerokość wynosi 2 cm. Teraz będę przyklejała je na jajko, tak żeby całe jajko było pokryte. Ale uwaga, zanim cokolwiek przykleję, ułożę sobie próbny wzór. Smaruję sobie obszar i uwaga, przyklejam równo do jajka. Odwracam na drugą stronę i te kolory, które mi tutaj wyszły poza krawędź, docinam. Docinam, aby były równo z kartką.
Jest to oczywiście zadanie dla tych, którym nie udało się, tak jak mi, równo ich przykleić. Teraz będę potrzebowała nakleić moją kartkę papieru. Sklejamy dwie warstwy ze sobą. I tak powstała nasza kolorowa pisanka.